Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Pierwsze skojarzenie, jakie większość miłośników lotnictwa ma z samolotem F sześć F Hellcat, to działania prowadzone przeciwko Japończykom. I muszę przyznać, że nie jestem pod tym względem wyjątkiem. Wprost przeciwnie. Bardzo długo Hellcaty kojarzyły mi się głównie z Pacyfikiem i polowaniem na japońskie myśliwce. Tymczasem okazuje się, nie po raz pierwszy zresztą, że świat jest znacznie bardziej złożony, niż można by się tego spodziewać. Otóż amerykańskie samoloty pokładowe na dość dużą skalę wykorzystywano także w Europie, gdzie ich piloci mierzyli się z Niemcami, którzy byli zupełnie innym przeciwnikiem niż Japończycy. Głównym zadaniem samolotów F sześć F na Europejskim Teatrze Działań Wojennych było zapewnianie osłony operacjom desantowym. Pierwsze Hellcaty zostały dostarczone do Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. Oprócz F sześć F dostarczano także F cztery U. W sumie Brytyjczycy wykorzystywali ponad dwa tysiące F cztery U i był to najliczniej wykorzystywany typ amerykańskich samolotów w brytyjskiej służbie. Dla porównania, Anglicy korzystali tylko z około tysiąca stu samolotów F cztery F. Pierwsza brytyjska eskadra latająca na F cztery U została stworzona na Rhode Island na początku czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Krótko potem do Wielkiej Brytanii zaczęły docierać także pierwsze Hellcaty. Pierwszą jednostką korzystającą z tych ostatnich był osiemsetny dywizjon F A A, który wcześniej latał na morskiej odmianie Hurricane'ów. Zgodnie z systemem oznaczeń stosowanym przez Brytyjczyków, F sześć F otrzymał oznaczenie Gannet Mark jeden. Jednakże już w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wszystkie amerykańskie samoloty otrzymały rodzime nazwy i Gannet ponownie stał się Hellcatem. Myśliwce wykorzystywane przez osiemsetny dywizjon stały się pierwszymi z dwustu pięćdziesięciu dwóch maszyn dostarczonych Brytyjczykom w odmianie F sześć F trzy. Później Anglicy odebrali jeszcze około dziewięciuset maszyn w wersji F sześć F pięć, które w Wielkiej Brytanii nazwano Hellcatami Mark dwa. Pierwsze zadania bojowe z wykorzystaniem nowych samolotów zostały zrealizowane w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, gdy osiemsetny dywizjon wziął udział w operacjach prowadzonych z pokładu lotniskowca Emperor. Zadaniem grupy pokładowej było zaatakowanie niemieckiej żeglugi u wybrzeży Norwegii. Ze względu na niewielki opór ze strony niemieckiej Luftwaffe w rejonie norweskiego wybrzeża, brytyjskie samoloty mogły swobodnie działać w charakterze maszyn szturmowych. W tych warunkach głównym zadaniem pilotów stało się atakowanie stanowisk obrony przeciwlotniczej. Jednakże w rejonie Norwegii Dla Brytyjczyków najważniejszym celem pozostawał stacjonujący w Kaafjord w Norwegii niemiecki pancernik Tirpitz, który był wykorzystywany do blokowania konwojów alianckich płynących do Związku Radzieckiego północną drogą dookoła Norwegii. Emperor wszedł w skład zespołu czterech lotniskowców, które zostały wyznaczone przez brytyjskie dowództwo do polowania na Tirpitza. Główny atak miał zostać przeprowadzony przez bombowce torpedowe Barracuda, jednakże myśliwce miały zapewnić im odpowiednią osłonę. Oprócz Emperora w operacji uczestniczyły jeszcze lotniskowce Furious i Victorious. Planowano, że po wykryciu niemieckiego pancernika przeprowadzone zostaną dwa naloty. W każdym z nich zamierzano wykorzystać dwadzieścia jeden bombowców torpedowych, dwadzieścia myśliwców Hellcat i dwadzieścia myśliwców F cztery F. Pierwsza grupa wystartowała trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku o godzinie czwartej piętnaście. Brytyjskie lotniskowce znajdowały się wówczas około dwustu kilometrów na zachód od Kaafjordu. Przez cały czas brytyjski zespół lotniczy leciał nisko nad wodą, co miało utrudnić wykrycie samolotów przez niemieckie stacje radarowe. Uderzenie okazało się całkiem udane, chociaż nie udało się zniszczyć celu. Godzinę po starcie piloci zobaczyli stojący na kotwicy niemiecki pancernik. Po chwili Niemcy postawili zasłonę dymną i otworzyli silny ogień przeciwlotniczy. dziewięćdziesiąt sekund po wykryciu celu brytyjskie samoloty zeszły do nurkowania i ostrzelały port z karabinów maszynowych. Następnie do akcji przystąpiły bombowce. Niemcom udało się zestrzelić jeden bombowiec Barracuda, ale za to koło Tirpitza zagotowała się woda. Pancernik otrzymał dziewięć bezpośrednich trafień, a pięć kolejnych bomb spadło bardzo blisko burty. Druga fala alianckich maszyn znalazła się nad celem punktualnie o szóstej czterdzieści. Bombowcom udało się uzyskać jeszcze pięć bezpośrednich trafień, podczas gdy załogi myśliwców zmasakrowały stanowiska obrony przeciwlotniczej. Podczas operacji bojowej Brytyjczycy utracili dwie maszyny, jedną Barracudę i jednego Hellcata. Niemiecki okręt został wyłączony z akcji na co najmniej cztery miesiące. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Brytyjczycy przeprowadzili dwie kolejne operacje w celu sparaliżowania niemieckiej żeglugi. W ich trakcie piloci latający na brytyjskich Hellcatach zestrzelili pierwszy i jedyny samolot nieprzyjaciela podczas działań Hellcatów w rejonie Norwegii. ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku osiemsetny dywizjon eskortował bombowce Barracuda, gdy cała grupa została przechwycona przez niemieckie myśliwce B F sto dziewięć i F W sto dziewięćdziesiąt. Niemieckie samoloty były szybsze od brytyjskich maszyn, jednakże Hellcat był bardziej zwrotny, a brytyjscy piloci w pełni wykorzystali tą przewagę.
Zestrzelono wówczas dwa Hellcaty, natomiast Niemcy stracili trzy myśliwce. Sześć dni później, czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, Hellcaty ponownie namierzyły niemieckie maszyny. Tym razem przeciwnik dysponował znacznie mniejszymi siłami. Dwa dwusilnikowe wodnosamoloty He sto piętnaście nie stanowiły poważniejszego wyzwania dla Brytyjczyków. Później, w sierpniu Brytyjczycy jeszcze raz podjęli próbę zatopienia Tirpitza, jednakże również tym razem brytyjska flota nie zdołała zniszczyć jednego z największych niemieckich pancerników. Tym razem wyniki operacji były zerowe, a to ze względu na bardzo złe warunki atmosferyczne. Następny i jednocześnie ostatni atak na Tirpitza miał miejsce dwudziestego czwartego sierpnia, gdy Hellcaty operowały z pokładu lotniskowca Furious. Tym razem niemiecki pancernik odniósł tylko nieznaczne uszkodzenia. Natomiast ostatnie zadanie realizowane przez pilotów latających na Hellcatach zostało wykonane na Morzu Śródziemnym, gdzie skierowano siedem brytyjskich lotniskowców eskortowych. Siły te miały brać później udział w osłonie lądowania w południowej Francji. Tutaj drobna uwaga, mówimy oczywiście o ostatniej operacji realizowanej przez Hellcaty na tak zwanym Europejskim Teatrze Działań. Siły, które zostały wydzielone do działań na Morzu Śródziemnym, miały brać udział w osłonie lądowania w południowej Francji w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Jednym z brytyjskich lotniskowców skierowanych do udziału w operacji był Emperor z osiemsetnym dywizjonem F A A na pokładzie. Dowódcą dywizjonu był w tym czasie weteran, pułkownik G R Henderson. Dywizjon wykorzystywał w tym czasie dwanaście samolotów Hellcat. Brytyjskie lotniskowce zostały połączone w dwie grupy operacyjne, do których przydzielono jeszcze dwa amerykańskie lotniskowce. Były to Tulagi i Kaasan Bay. W skład grupy pokładowej każdego z lotniskowców wchodziły dwadzieścia cztery myśliwce F sześć F pięć. Na pokładzie Tulagi działał także dywizjon rozpoznawczy V O F jeden dowodzony przez pułkownika Williama F. Pringle'a, który także korzystał z Hellcatów. Z bardziej istotnych jednostek biorących udział w operacjach warto wspomnieć jeszcze o dywizjonie V F siedemdziesiąt cztery dowodzonym przez podpułkownika Harry'ego W. Basho. Nominalnie był to dywizjon myśliwski, ale w praktyce jego zadanie polegało głównie na prowadzeniu zadań uderzeniowych. Mimo braku doświadczenia w wykonywaniu podobnych misji, piloci służący w amerykańskim dywizjonie podczas ataków na cele naziemne mieli osiągnąć celność na poziomie trzydziestu pięciu procent. W sumie na pokładach alianckich lotniskowców przydzielonych do operacji desantowych na południu Francji znajdowało się dziewięćdziesiąt siedem Seafire'ów, siedemdziesiąt jeden Hellcatów i pięćdziesiąt dwa F cztery F.
Spośród wszystkich wymienionych maszyn najskuteczniejsze okazały się Hellcaty. Samoloty te nie miały problemu, żeby dotrzeć do rejonu Tuluzy, a także operować niedaleko Cannes i Nicei. Operacja Anvil-Dragoon zaczęła się rankiem piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Poranek tego dnia był mglisty, ale nie przeszkodziło to dwóm dywizjonom amerykańskich Hellcatów w zaatakowaniu baterii artyleryjskiej na wyspie Dunkerque. Niskie chmury uniemożliwiły jednak ocenę skutków nalotu. Później samoloty prowadziły rozpoznanie przyczółka uchwyconego przez oddziały sprzymierzonych. Jeśli było to możliwe, po drodze wykorzystywano bomby i rakiety, chociaż zdarzały się także przypadki wykorzystania trzystopięćdziesięciofuntowych bomb głębinowych, które zrzucano na cele naziemne. Amerykanie atakowali także linię kolejową Arles. Oprócz tego lotnictwo patrolowało drogi prowadzące do przyczółków, uniemożliwiając Niemcom powstrzymanie lądowania. W sumie w dniu D samoloty z lotniskowców Tulagi i Khasan Bay wykonały sto lotów bojowych, w tym dywizjon V F siedemdziesiąt cztery aż sześćdziesiąt. Utracono jeden samolot, który został uszkodzony na skutek ostrzału prowadzonego przez działko przeciwlotnicze kalibru dwadzieścia milimetrów i już podczas podchodzenia do lądowania na lotniskowcu nie był w stanie opuścić haka hamującego. Maszynę odesłano więc na lotnisko znajdujące się na kontrolowanej już przez aliantów Korsyce. Dwa samoloty zostały utracone siedemnastego sierpnia, gdy nie wróciły z zadania dalekiego rozpoznania. Jednocześnie Luftwaffe nie przejawiała praktycznie żadnej aktywności. Dopiero dziewiętnastego sierpnia osiem Hellcatów z V O F jeden zlokalizowało trzy H sto jedenaście, jednakże warunki nie pozwoliły na dokonanie przechwycenia. Blisko nieszczęścia było także w jednostkach brytyjskich, gdzie dwa Hellcaty wylądowały na pokładzie Emperora dosłownie na ostatnich oparach paliwa. Po południu dwa kolejne loty wykonali Amerykanie z pokładu lotniskowca Tulagi. Wówczas udało im się zestrzelić dwa bombowce H sto jedenaście. Gdy piloci przygotowywali się, by zejść niżej i ostrzelać jedną z niemieckich maszyn, której pilotowi udało się awaryjnie wylądować, dostrzegli trzeciego H sto jedenaście, którego również zaatakowali. Oprócz tego Amerykanie zniszczyli także dwadzieścia jeden ciężarówek ukrytych pod stertami gałęzi, jedną lokomotywę i dziesięć innych pojazdów, których nie udało się jednoznacznie zakwalifikować. Jedno zwycięstwo zostało zapisane także na konto pilotów latających w dywizjonie V F siedemdziesiąt cztery. Czterech Amerykanów dorwało jednego Ju osiemdziesiąt osiem, który rozbił się nad brzegiem Rodanu. Tego samego dnia Amerykanie przechwycili jeszcze jeden bombowiec Do dwieście siedemnaście, który został zestrzelony niedaleko Lyonu.
Jednakże piąty dzień po lądowaniu na południu Francji nie był już tak udany. Tego dnia V F siedemdziesiąt cztery utracił trzy samoloty i dwóch pilotów. Dowódca eskadry został zestrzelony przez niemiecką artylerię przeciwlotniczą podczas ataku na cele naziemne, a V O F jeden utracił dwa kolejne Hellcaty. dwudziestego pierwszego sierpnia piloci stoczyli jeszcze kilka walk powietrznych. Amerykanom udało się przechwycić nad wodami Rodanu trzy Junkersy Ju pięćdziesiąt dwa, które praktycznie nie miały szans z amerykańskimi myśliwcami. Tego dnia utracono jeszcze jednego Hellcata należącego do V O F jeden. Był to dziewiąty amerykański F sześć F utracony podczas lądowania w południowej Francji. Następnie amerykańskie lotniskowce opuściły rejon lądowania w celu uzupełnienia paliwa. W czasie, gdy ich nie było, utracono trzy brytyjskie Hellcaty operujące z lotniskowca Emperor, które padły łupem niemieckiej obrony przeciwlotniczej. Ostatnich sześć dni operacji Anvil-Dragoon nie przyniosło żadnych godnych odnotowania wypadków. Między dwudziestym czwartym a dwudziestym dziewiątym sierpnia alianci stracili tylko dwa Hellcaty, oba z U S S Tulagi. Obaj piloci zostali odnalezieni. W ciągu trzynastu dni działań bojowych Tulagi i Kasan Bay utraciły jedenaście myśliwców Hellcat. Nieprzyjaciel, na skutek działań prowadzonych przez pilotów latających na Hellcatach, utracił osiemset dwadzieścia pięć zniszczonych i trzysta dwadzieścia pięć uszkodzonych pojazdów, osiemdziesiąt cztery unieruchomione parowozy. Ponadto w wielu miejscach doszło do zerwania linii kolejowych. Warto też wspomnieć o zestrzeleniu ośmiu samolotów Luftwaffe. Angielski kontradmirał Trowbridge podsumował udział Hellcatów słowami: amerykańskie samoloty, zwłaszcza zaś Hellcaty, pokazały, ile są warte. A dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Jak zapewne słychać, mówię jeszcze trochę przez nos, a przy nagrywaniu przeszkadza mi kaszel, ale jakiejś wielkiej tragedii nie ma. Jedziemy dalej. Myślę, że już niebawem będzie można zobaczyć część materiałów na serwisie C D A. Raz jeszcze niezmierne dzięki za każde dobre słowo, a dzisiaj już będę się z Wami żegnał. Zanim jednak to nastąpi, to serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów, a zwłaszcza tych wspierających. Łukasza R., Roberta Banacha, Tomasza M., Tomasza K., Maggie Smith, Józefa Paliweca, Lukę G., Hollywood Trousersa, Romana Zielińskiego, Sławka B Z D Z, Filipa Wysoczańskiego, Konia Albinosa, Radka, Bartosza Sierackiego, Roberta Nowosada, Pana Horsa, Andrzeja Rada, Artura, Adama G., Mikołaja Jakuba Barskiego, Grabka Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Rysia Borysia, Panki Sana i Heny Agliego. A jeśli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, to zapraszam do wspierania za pośrednictwem YouTube'a. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Cześć!